Jak skonfigurować dom w pięciu... Cześć, witam Was serdecznie. Jak skonfigurować dom w kilku prostych krokach? Całość zajmie między pięć a dziesięć minut. Zobaczcie sami, wchodzę na stronę główną hocomo kropka p l i tutaj mam przycisk po prawej na górze skonfiguruj dom. On się pojawia też w kilku miejscach na stronie, jak na sliderze i w dalszych częściach naszej strony. Natomiast wchodzę w skonfiguruj dom i przenosi mnie na zakładkę konfiguratora. Dwa rodzaje konfiguratora, jeden uproszczony, gdzie bardzo szybko możecie takie spakietowane wersje zobaczyć, a rozszerzony, indywidualna wycena, możecie dodać poszczególne elementy wykonania lub wykończenia waszego budynku. W tym uproszczonym po prostu jest to bardzo spakietowane. Ale teraz od ogółu do szczegółu, jak to wygląda. Macie tutaj do, o, możliwość wybrania różnych modeli, budynki parterowe, budynki piętrowe. Zobaczcie, że na przykład mamy z antresolą budynek, którego jest kilka rodzajów. Możemy wybrać prostokątny, możemy wybrać kwadrat, możemy wybrać jeszcze inne warianty, na przykład tego kwadratu z antresolą, więc opcji do wykończenia, wykonania budynku jest naprawdę sporo. Wrócę jeszcze na górę, przechodzę sobie po kolei te modele, ale co najważniejsze, tutaj mam na dole cenę podaną, rzeczywistą i ile zostało do rabatu, który mamy zaszyty. Cena na dole pokazuje się za stan budynku deweloperski do wykończenia własnego. Nie zawiera transportu i montażu. One są wysyłane do Was również z tą konfiguracją, którą wykonacie na koniec tej konfiguracji. Czyli przechodzicie do końca tą całą konfigurację, wybieracie sobie na przykład budynek z poddaszem albo budynek piętrowy. Tutaj mamy różne opcje do wyboru, siedemdziesiątka z poddaszem albo taka skandynawska, dla każdego się coś znajdzie innego. Jest sporo różnych możliwości, sporo różnych metraży. Metraże, które są tutaj podane, to metraże zabudowy. W konfiguracji jest również liczba metrów użytkowych, ale przez to, że możecie sobie swobodnie konfigurować te budynki i zmieniać ich rozkłady wewnątrz, jak i trochę z zewnątrz, to należy to nazwać takim metrażem sugerowanym. Finalny wychodzi tak naprawdę w projekcie. Także mamy różne rodzaje budynków, tak jak tutaj widzicie, i przechodzę sobie, jeżeli pod danym rodzajem jest jeszcze jakaś opcja, na przykład w budynku parterowym, są dwa rodzaje budynku, które możecie wybrać, to tutaj będą one na dole dostępne. Wracam sobie do budynku siedemdziesiąt z poddaszem, bardzo fajna alternatywa dla budynku piętrowego, e, trochę bardziej ekonomiczna, jeżeli chodzi o koszt inwestycji. No i mamy różne rodzaje, możemy wybrać dokumentów, możemy wybrać rodzaje ocieplenia, ogrzewania, posadowienia. To wszystko, co jest w konfiguratorze, to oznacza, że po prostu my te rzeczy jesteśmy w stanie zrobić dla Was.
E, ale jeżeli nie klikniecie danej rzeczy, czyli klikniecie rezygnuję z posadowienia, no to wtedy takiego posadowienia z naszej strony nie ma. Klient dostaje projekty i wykonuje je we własnym zakresie. Wykończenie łazienki, tutaj jest takie są znaki zapytania, tak zwane tooltipy i pokazują, co jest, e, zawiera dana usługa. Jeżeli wejdziecie w konfigurator rozszerzony, tam każdy kafelek jest bardzo szczegółowo opisany. Również wykończenie takiego budynku, co zawiera, e, jest opisane. Mamy pakiety taras z zadaszeniem, e, jakieś pakiety energooszczędnego domu. No i przechodzimy sobie do końca konfiguracji. E, Każdy budynek może mieć też różne kąty dachu, może być jednospadowy, może być dwuspadowy. Ten dwuspadowy może mieć też różne, nazwę to odcienie szarości, a w tym przypadku kąty nachylenia dachu. A to jest już uzależnione stricte od tego, jaką macie działkę, jakie macie tam warunki zabudowy lub miejscowy plan, bo to on w większości determinuje, jaki ten kąt nachylenia dachu będzie. Wpisujemy sobie maila, wpisujemy sobie telefon i wysyłamy taką konfigurację na maila po wyborze odległości. Jak klikniemy w sprawdź odległość, przeniesie nas do takiej mapy Google'a. Tu wpiszemy swoją lokalizację. Ja wpiszę w tym wypadku Leszno i zobaczcie, wyskakuje mi jakaś liczba kilometrów. Nie chodziło mi o to Leszno, ale niech będzie trzysta osiemdziesiąt kilometrów. E, tutaj wybierzemy biuro małpa hocomo kropka p l, numer telefonu do naszej firmy i do tego dodajemy sobie odległość trzysta osiemdziesiąt pięć kilometrów, podaje się cena za transport. Są również takie szacowane terminy, no ale jeżeli chodzi raczej o budynki, które są bez tak specjalnych zgłoszeń, pozwoleń i innych rzeczy, to wtedy możemy zaszyć sztywny termin, ale jeżeli mamy terminy od pozwolenia na budowę, no to wtedy ten termin jest uzależniony od otrzymania takiej decyzji. Niemniej jednak to zaznaczamy taki życzeniowy termin bardziej, który chcielibyśmy osiągnąć i zaznaczamy nie jestem robotem. Mam wybrać teraz wszystkie rowery. Brakuje nam jeszcze jednego rowera. Chyba nie jestem najlepszy w wybieraniu rowerów. Motocykle teraz. W każdym razie udało mi się udowodnić, że nie jestem robotem i wysyłam taką wycenę po odklikaniu tych zgód, które są niezbędne. Klikam pobierz wycenę. Tu jest cena netto bez transportu i bez montażu. Zaraz się, e, zobaczycie, że po tym a musimy wybrać tutaj numer telefonu. Wybierzemy sobie przykładowo same piątki.
I wysyła. Trwa wysyłanie. Wysyłamy konfigurację na maila, którego wskazaliśmy, w tym przypadku biuro małpa hocomo. No i jeżeli chodzi o wysyłanie, dostajemy komunikat, konfiguracja została wysłana, teraz nam zostaje tylko wejść na naszego maila, a tutaj wyskakują terminy, gdzie możecie się dodatkowo umówić z nami na spotkanie. Możecie zobaczyć dni otwarte, na dniach otwartych różne budynki, sto metrów, trzydzieści metrów, siedemdziesiąt metrów, bardzo indywidualnie podchodzimy do tematu, dlatego mamy różne budynki, nie tylko piętrowe, nie tylko parterowe, tak jak możecie zobaczyć. Jeżeli chodzi o ten konfigurator rozszerzony, to tutaj jeszcze przejdę sobie do tej części. A zobaczcie, tak samo mogę wybrać rodzaj budynku, taki, taki czy inny. I potem, tak jak mieliśmy tam pakiety, to tutaj mamy każdy element bardzo szczegółowo rozpisany i wyjaśniony w takim oto małym tooltipie. Co to jest, czy jakie ogrzewanie, czym są wintery, czym jest wełna i jakie to są grzejniki. Także bardzo szczegółowo cena się zmienia tutaj na bieżąco, a po wykonaniu konfiguracji przychodzi do Was pełna specyfikacja na maila tego, co żeście wykonali. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was użyteczny. Jeżeli potrzebujecie jeszcze jakichś wskazówek, to dajcie znać, o czym chcielibyście posłuchać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!